Siemano, z tej strony Kosiorski, to jest Ni no Kuni, czyli MMORPG na telefon i dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam, co tam nowego się wydarzyło w tej grze, co się zmieniło, bo już dostaliśmy pierwszy taki jakiś patch note, jakieś nowe nowości. Ja generalnie też już trochę więcej wiem o tej grze, choć powoli cały czas się tam uczę, dlatego jeżeli naprawdę komuś się to spodoba, to ja z miłą chęcią też nagram jakieś poradniki odnośnie tej gry, ale to muszę zobaczyć, czy warto. Dzisiaj przedstawię Wam, co się ciekawego tutaj zmieniło. Jedną z nowości to jest na przykład arena naszych zwierzaczków. Możemy sobie, dobra, wybierzemy kogoś trudniejszego, 93 tysiące powera. Ja mam tylko 89 tysięcy. Możemy sobie wybrać naszą, złożyć drużynę z naszych petów, jakkolwiek byśmy chcieli ją pokombinować. Defensywną, ofensywną i po prostu walczymy z automatu. Wybieramy sobie, jak widzieliście, przeciwników. Możemy ich co 15 minut zmieniać albo za gemy, no ale lepiej poczekać te 15 minut. I no właśnie, zobaczcie, jaka super animacja. Tu jest walka tych petów, klikniemy sobie razy dwa, no, albo sobie od razu to skipniemy, bo dla kogoś z taktyką <laughs> można się przyjrzeć. No jak widać przegraliśmy, ale to, co jest ważne, zobaczcie, przegrałem, ale nagrodę dostałem i to jest chyba taka sama nagroda nawet, no taka sama jakbym wygrał, także warto grać, tym bardziej, że tikety odświeżają nam się co 3 godziny, wydawało mi się, że co 2 godziny, no co jakiś czas, 2-3 godziny powiedzmy. I po prostu warto je zużywać, bo nie możemy ich mieć powyżej 5, także sobie zmieniamy. No i zobaczcie, zmienimy sobie przeciwników, na dole mamy jakieś tam kogoś raczej słabszego, więc sobie z nim zawalczymy. Znowu jest ta animacja, prawy górny róg jest skip, jak klikniecie, na dole też jest skip, także o, i teraz się udało wygrać. Zobaczymy, możemy sobie zobaczyć szczegóły. I mój pet pierwszy level górny róg to jest w sumie jedyny pet wylewelowany normalnie, znaczy trochę tych dwóch jeszcze poniżej leveluje, no bo to są czterogwiazdkowe, więc warto, ale najwięcej wszystkich ulepszeń idzie w tego wodnistego. No ale widać, że teraz MVP dostał ptaszek, który jest defensywnym petem, więc ja niekoniecznie go chcę używać w mojej normalnej w przyszłości, tak mi się wydaje, bo moja postać jest typowa na obrażenia. Tutaj widzę, że gościu ma już ulepszonych trochę tych przeciwników, znaczy ludzików, także będzie ciężko. O, tu jest jeden pet, który ostatnio wyszedł, był taki no mega wow. Ten w ogóle jest podobno darmowy, nie wiem jakim cudem, czy ja go ominąłem, czy jak to się stało, czy ja go nie wylosowałem, a wylosowałem tego niebieskiego, nie wiem. Po prostu słyszałem, że to jest jeden z najlepszych petów na początek. Także to jest to i możemy sobie jeszcze raz zawalczyć, bo tak jak mówiłem, nawet jak przegramy, no to nic się nie dzieje. Możemy w swoim defensywnym line-upie ustawić też, żeby były, tak jak widzieliście, u przeciwnika znak zapytania, czyli nie wiemy, z czym walczymy, ale wiemy, ile ma powera. No i fajnie wygraliśmy.
I zawalczę sobie jeszcze raz, tylko po to, żeby właśnie nawet przegrać, ale dostać tą nagrodę, żeby to się nie zmarnowało. No i przegraliśmy, ale zobaczmy, jakich tym razem. No podobnie, ten niebieski na dole widzę. Czekajcie, to jest chyba bardzo dużo przyjął obrażeń. Praktycznie nic nie zadał. Też jest bodajże defensywnym petem. Także no. Tak wygląda arena dla zwierzaków. Mamy oczywiście też arenę dla normalnych. No ja już zużyłem dzisiejsze tikety. 3 walki bodajże są dziennie dostępne. Pamiętajcie o tym, że no tutaj jak wejdziecie w rewalc, to też dziennie mamy jakąś nagrodę. W ogóle dzienne misje w tej grze to jest taka prosta sprawa. Wystarczy tak w opcji minimum to chyba, nie wiem, 3 minuty może poświęcić. No oczywiście zawsze się w każdej grze znajdzie takie, no a w tej grze na pewno to, że moglibyśmy też poświęcić praktycznie no, cały czas w nią grać, jak to w każdym MMORPG, ale bardzo mi się podoba, że jest naprawdę taka opcja, że dużo rzeczy mamy z marszu zrobione, także po prostu wystarczy wejść, skip, skip, dzienne misje od razu są zrobione bez problemu, także to jest fajne. Mówię teraz o na przykład opcji Power Up, jak tutaj Wam się odblokuje, to potem możecie to po prostu zeskipować ze swoim ostatnim najlepszym wynikiem, to jest świetne. Trzeba też pamiętać, żeby jajka haczować, bo o tym zapominam. O, jest trzygwiazdkowy, z tego generalnie ja tutaj poluję na trzygwiazdkowe. Jak się pojawia coś tutaj, patrzę, to nie, znaczy akceptuję, tylko zwiększam szanse na trzygwiazdkowe, a resztę nie, no chyba że czterogwiazdkowy by wyskoczył, a raz mi się stąd go udało. Jeszcze dzisiaj mogę Wam pokazać jakiś, zobaczę summon, bo chyba mogę na ekwipunek wysummonować. Peta nie mogę, kosmetyki mogę, ale kosmetyki to ja nie wiem, czy cokolwiek dają. Nic nie dają, tylko wygląd. No, a dobra, niech będzie. To raczej mi miejsca nie powinno zajmować. Miejsce w tej grze też jest ograniczone, ale są też triki, żeby je trochę zwiększyć. What the hell? Myślałem, że dostanę jakiś... To zupełnie jest coś innego niż ja myślałem, co tutaj możemy wylosować. Aha, to są materiały do Outfit Materials. No dobra, no pewnie kiedyś jeszcze to użyję. Możemy też wysummonować ekwipunek. Zobaczmy. Ekwipunek jest zwykły, nie ma jakiegoś eventowego summona, z tego co zauważyłem. Jest tylko na familiara.
No i dobra, mamy 2 złote, to są bodajże 3 gwiazdkowe, reszta to jest dwugwiazdkowa, bardzo słabo. Znaczy bardzo słabo, no polowaliśmy tak naprawdę tylko na czterogwiazdkowe, a ich nie dostaliśmy. Także powoli się rozwijam. Tak jak mówiłem też na początkowym filmiku, odkryłem niedawno opcję, że możemy zostawić, znaczy włączyć grę, kliknąć to, co ja teraz kliknąłem, przy walce z jakimiś potworkami, najlepiej na Chaos Field, i nam się to wszystko będzie, gra się nam wyłączy i sama jakby praktycznie gra przez 4 godziny, także na noc sobie warto coś takiego zrobić, no bo same nagrody to są. Oczywiście achievementy jakieś tam powoli mi się odblokowują, cały czas do przodu i właśnie dzisiaj taki też dla Was taki mały tip. Jak macie problem z plecakiem, ja na początku dokupiłem dużo miejsca za gemy. Może tego bym nie polecał tak bardzo, ale jakbyście mieli, nie wiem, zrobicie na przykład 30 poziom swojej głównej postaci, czy 30, to możecie wylewelować na tym samym koncie 4 inne postacie do 20 poziomu i wtedy zwiększy Wam się ekwipunek, bo po prostu za zwiększenie grade'a postaci, czyli 40, 60 poziom, dostajemy jakieś dodatkowe nagrody. Adventure, tego ogólnie nie lubię, to jest dla mnie takie dosyć kiepskie i to na naszym serwerze jest mocno okrojone. Myślę, że to dobre słowo. Na japońskim serwerze tu można dostać diamenty, my nie mamy diamentów. Wielu graczy jest pokrzywdzonych bardzo przez tą i inne decyzje, jakie no, zrobili twórcy w tej grze. Ale co zrobić? Tak zrobili, to taka jest nasza wersja i ja pomimo to uważam, że no, grę warto naprawdę grać. Ja nie odczułem wielkich problemów z tym, co są dla większości graczy, ale ja też w to nie gram hardkorowo, więc jak ktoś gra non-stop, to może mieć, że czegoś mu tam brakuje, nie może czegoś po prostu zrobić. A tak jak ja mówię, na mój chwilową grę dużo nie potrzeba poświęcać ani czasu, ani tych nagród. Także to też była taka kolejna walka <laughs> głównie z petami. No i raczej nie będę pokazywał bossów, bo walkę z bossami to też jest mega... Generalnie to dużo tu się nie dzieje, na bossach trzeba bardziej unikać, mogę wam labirynt odpalić, to też jest każdy poziom troszeczkę inny. Przeważnie się trzeba pokonać tam ileś przeciwników w danym czasie lub na przykład używać, nie wiem, tylko podstawowych ataków. Tutaj na przykład 8 potworów w 30 sekund, 2000 w jednym hicie i użyć powyżej jednego gwiazdkowego peta. Pamiętajcie, jeżeli w to gracie, o zmianie też typu broni, jaki macie. Teraz walczę z przeciwnikami niebieskimi, a używam broni jak to się nazywa, zielonej. Większe obrażenia są. No i generalnie ja gram na auto battle. Same skille mi się wybierają, jedyne co to czasem właśnie ucieknę gdzieś, się przewrócę i żeby bić to co jest z daleka. Można to wyłączyć, wiele osób też na jakieś walkę z bossami wyłącza to, no bo jednak no, lepiej uciekać i trochę mieć wpływ na to, co się robi. Ale bardziej ja podchodzę do tej gry na razie tak na lajciku, aczkolwiek jest 3 gwiazdki. I tak powoli sobie ekwipunek ulepszam. Wydaje mi się, że mam fajny też pet. No z petami jest ok. Też wam mogę pokazać. Nie mogę pokazać, bo się chyba zawiesiło. Jeżeli chodzi o ekwipunek, no to tak to się prezentuje. Mam już 4 bronie czterogwiazdkowe, podstawowe czterogwiazdkowe. Jedną nawet mi się udało już na 5 gwiazdek podbić, także generalnie wydaje mi się, że mam dosyć do tego szczęście. Jeżeli chodzi o armor, to mam tylko jedne buty czterogwiazdkowe, co jest trochę kiepskie. Tego golda trochę mam, ale powoli już mi tak brakuje. Na początku ulepszałem wszystko tutaj i to też bardzo polecam awakenować, żeby mieć jak najwyższe te gwiazdki, jednak to trochę golda zabiera. A to jest dobre, żeby odblokować więcej powera naszej postaci, bo po prostu czym więcej ulepszymy, jakby odblokujemy najwyższy poziom danej broni, to nam się tutaj w rekordach odblokują kolejne, no po prostu punkty. Także tak wygląda ta gra. Dajcie znać, co o nim sądzicie i czy gracie i czy chcielibyście jeszcze coś o niej usłyszeć. Tyle na dziś, trzymajcie się, cześć.